Każde rozpoczęcie budzi takie małe emocje na pewno. Nowy sezon, nowe wyzwania, nowe plany, marzenia. Jest to dziesięciolecie klubu, tak więc jest to na pewno nie jest obojętne dla klubu, jak ten sezon też będzie wyglądał i, i na pewno z takim bardzo pozytywnym nastawieniem zawsze się w takie sezon, w takie treningi wchodzi.
Każdy poprzedni sezon musi nas uczyć czegoś, czegoś na przyszłość i, i mam nadzieję, że w końcu nasze cele zostaną zrealizowane, że w każdym sezonie podchodzimy do, do walki o mistrzostwo, tak, a, a tak naprawdę liga potem to wszystko weryfikuje, tak, liczba kontuzji, czy, czy kto ma dłuższą ławkę i, i będziemy się starali na pewno, na pewno no wygrać ligę, tak, no medal wiadomo, że, że byłby spełnieniem oczekiwań, a, ale skupmy się na takich celach na początku przyziemnych, ze spokojem play-offy i potem będziemy myśleć dalej.
Odchodzi od nas Jose, wraca do Kolumbii, no to już dużo wcześniej zabezpieczyliśmy się jakby zmiennikiem na jego pozycji. Też Davey, zawodnik z, z, z Kolumbii, o podobnym profilu, tak. Wraca do nas Mateusz Lisowski po, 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 po dwóch latach niegrania u nas. Bardzo pozytywnie tutaj myślę, jego gra była odbierana i dlatego też zdecydowaliśmy się na ten transfer. Przychodzi, jak już wszyscy wiemy, Adrian Skrzypek. Myślę, że to też będzie bardzo duże wzmocnienie. Zawodnik z bardzo dużym doświadczeniem, z bardzo dużą jakością. No i ostatni taki transfer niedawno zrobiony, Artiom Ross, zawodnik typowo defensywny z Ukrainy, z bardzo dużym też doświadczeniem gry w lidze ukraińskiej, w lidze białoruskiej. I, i, i też myślę, że to będzie wzmocnienie. No na tą chwilę nie mamy Jose, odszedł Marcin Firańczyk, no wiadomo, że rehabilitacja po kontuzji Kuby Konkola też nie potrwa tak szybko, znaczy nie, nie, nie zakończy się szybko. Myślę, że liczymy na niego w drugiej rundzie. <clears throat> Docelowo powinno być nas o jednego, może dwóch zawodników więcej, bo wiemy o tym, że szczególnie druga runda i te przesilenie meczów w Pucharze Polski i w playoffach spowodowało to, że tak naprawdę tego celu, który marzyliśmy, czyli medal, nie osiągnęliśmy, bo przy kontuzjach znaczących zawodników zabrakło nam po prostu ławki.
Z roku na rok liga idzie do przodu, tak, i, i my nie możemy zostać w tyle, nie chcemy przede wszystkim zostać w tyle i, i musimy się dostosować do warunków ligi i, i będziemy trenować jeszcze ciężej i mam nadzieję, że efekty tego będą.
W sobotę jedziemy na memoriał do Opola, bardzo silnie obsadzony. Poza nami drużyna z Dremana, Piasta Gliwica i, i, i Przemyśla. Gramy tam półfinał z Przemyślem, potem mecz albo trzecie, albo pierwsze miejsce, potem w sobotę za dwa tygodnie zapraszam też wszystkich tutaj na sparring z Piastem Gliwice w Lesznie. Następnie wyjeżdżamy do turni- na turniej do Gniezna, który będzie jakby zakończeniem tygodniowego obozu, gdzie będziemy trenować kilka razy dziennie. No i na koniec, tydzień przed ligą, też w Lesznie, mecz ze Śląskiem Wrocław, na który też bardzo chętnie E, Zapraszam wszystkich. No, będziemy trenować y, pięć razy w tygodniu, zwiększamy ilość y, jednostek treningowych z czterech do pięciu. Mm, W okresie tym takiego obozu będziemy trenować dwa razy dziennie i e, e, no i, no i tak to będzie wyglądało, tak? I mam nadzieję, że to przyniesie <laughs> efekty w lidze.
Tak naprawdę okres przygotowawczy zaczęliśmy ciutkę wcześniej, bo już od miesiąca trenujemy indywidualnie, każdy, każdy gdzieś tam sam realizuje ten plan treningowy. No i wiadomo, że każdy od początku chce walczyć o skład i, i to myślę, że wyjdzie każdemu z nas na plus.
Niektóre drużyny w lidze, mm, zwiększając bardzo budżety, bardzo mocno się wzmacniają. Dla przykładu taki Przemyśl, nie wiem nawet, czy nie będzie dysponował najsilniejszą kadrą e, w całej lidze, tak więc to też dla nas jest e, niewiadoma. My też na razie jesteśmy trochę niewiadomą, bo kilka zmian jest i, i na pewno chcielibyśmy robić kolejny progres, a kolejny progres na pewno oznacza medal, tak, ale chętnych do tego na pewno będzie dużo więcej i musimy z pokorą pracować e, do tego, żeby, żeby taki wynik osiągnąć.